Dying Light dwa Stay Human to zdecydowanie jedna z najbardziej wyczekiwanych premier w tym roku. Po siedmiu latach od wydania pierwszej części Techland powraca z kontynuacją swojego hitowego tytułu. Akcja dwójki toczy się dwadzieścia lat po wydarzeniach z Harranu. Niebezpieczny wirus rozprzestrzenił się po całym świecie, zarażając przy tym znaczną część populacji. Wraz z głównym bohaterem gry, Aidenem Caldwellem, przenosimy się do Villedoru w poszukiwaniu zaginionej siostry protagonisty, z którą los rozdzielił go w dzieciństwie. Ponownie twórcy gry kładą nacisk na parkour oraz rozbudowany system walki wręcz. Nie zabraknie również rozbudowanego craftingu, pozwalającego wykonywać broń oraz przydatne podczas starcia z wrogami przedmioty. Mapa Villedoru jest aż cztery razy większa od tej, którą znamy z pierwszej części Dying Light, co oznacza więcej eksploracji i tajemnic do odkrycia. Główna kampania to około dwadzieścia godzin rozgrywki, jednak jeżeli oprócz niej chcecie ukończyć wszystkie sidequesty, będziecie potrzebować już osiemdziesięciu godzin. W odróżnieniu od jedynki Dying Light dwa pozwala nam na ukończenie gry w trybie kooperacyjnym od początku do końca w maksymalnie czteroosobowej ekipie. Skoro jesteśmy już przy nowościach, warto wspomnieć o systemie frakcji. To, z którą podejmiemy współpracę w trakcie wykonywania misji, będzie miało wpływ na bohatera oraz otaczający go świat, tak samo jak podejmowane przez Aidena decyzje. W Dying Light dwa możecie grać na P C-tach oraz konsolach PlayStation cztery, PlayStation pięć, Xbox One, a także Xbox Series X. Koniecznie wbijcie na media expert kropka p l i zamówcie grę, jeśli jeszcze tego jakimś cudem nie zrobiliście. Pamiętajcie o łapkach w górę, subach, komentarzach i trzymajcie się ciepło. Cześć!